Hej, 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 z tej strony Melissa i dzisiaj razem z wami chciałabym umeblować, przebudować ten dom, ale nie tak normalnie, tylko razem z kołem losującym. Dom wyczyściłam, no po prostu jest pusty do renowacji, do umeblowania, wiecie. Na ten moment dom kosztuje, no powiedzmy siedem tysięcy. Chcę, żeby on kosztował maksymalnie dwadzieścia pięć, bo będę go wykorzystywać dla dzieci z mojego challenge'u sto dzieci challenge, żeby mogli po prostu sobie tutaj zamieszkać. Tak więc mamy ograniczenie pieniężne, a z racji tego, że mamy cztery pomieszczenia, bo łazienka, sypialnia, kuchnia, salon, mam, nie chcę zmieniać układu, ok? Chcę, żeby to był tak jak w podstawie jest ten dom, ale inaczej umeblowany. Przeliczając, siedem tysięcy kosztuje baza tego domu. Chcę, żeby dwadzieścia pięć maksymalnie, więc jest około cztery i pół tysiąca na pomieszczenie. A że ja bym chciała jeszcze coś tutaj wybudować, może, nie wiem, zobaczymy, właśnie chciałam zobaczyć, czy po prostu nam na coś starczy. Będę ustalać sobie po prostu kwotę na każde pomieszczenie, żeby nie przekroczyć budżetu. I zostanie nam około dwa tysiące na ogród. No, zobaczymy, jak to wyjdzie. A utrudnieniem numer dwa jest koło losujące. Nie może być zbyt nudno, okej? Jak widzicie, mam kolory takie jak niebieski, czerwony, zielony, żółty, fioletowy, ale mamy tylko cztery pomieszczenia i zewnętrzne. Tak, elewacja też musi mieć jakiś kolor. Dobrze, a więc myślę, że pierwsza będzie łazienka. Zobaczymy, jaki kolor będziemy mieli łazienki. Chciałabym, żeby to nie był niebieski. Coś innego bym chciała. Różowy, różowa łazienka, okej, fajnie. Pieniądze mam ustawione. Teraz kolor różowy. Dajcie mi jakieś ładne różowe kafelki. Na szczęście toalety <laughs> też mamy różowe. Ojejku, jaki śliczny, słodki papier. On jest w różyczki, no przesłodki. Użyłam szarych szafek. Mam nadzieję, że wybaczycie, ale po prostu różowe są tak paskudne. <laughs> Brzydkie kolory. Ale na szczęście wszystko, co podstawowe mamy. Starczyło nam funduszy. Teraz pozostaje jedynie udekorować. I zostały mi dosłownie cztery simolony. Wykończyłam na maksa, bo już na nic mnie nie stać, ale mamy przepiękną różową łazienkę. Na koniec jeszcze wam ją pokażę dokładniej, ale jest ta, jest taka słodka, trochę sprawia wrażenie zagraconej, ale uży- chciałam użyć wszystkich pieniędzy. Wszystko, co jest potrzebne, to jest. Tak więc możemy iść do następnego pokoju. I myślę, że to może być sypialnia? Tak po kolei pójdziemy? Hmm? No dobra. Jaki kolor będzie sypialni?
Fajnie jakby była czerwona i by pasowała wtedy do łazienki, albo fioletowa, ale nie będzie. Będzie zielona. <laughs> Okej, będzie kolorowo. Pieniądze zresetowane i wybieramy kolor zielony. I teraz pytanie, jaki ja kolor odcień zielonego chcę tu zrobić? Czy ja chcę zrobić taki ciemny? Ojejka, z różowym jednak było chyba łatwiej. <laughs> Dobra, ale chcemy, żeby było tanio, żeby można było wybrać fajne łóżko. Drewno jak jest zielone, to nie wiem, czy to ładnie wygląda. Chyba damy po prostu wykładzinę. Hmm, muszę to logicznie rozpracować, bo tu jest łóżko za maksymalną kwotę, jest bardzo dobre to łóżko. Ale ja wiem, że to, o właśnie z ekożycia, również ma sporo energii, a jest dużo tańsze. Tak więc chyba zdecydujemy się na to sprawdzone łóżko. W sypialni jest o tyle łatwo, że tutaj podstawową rzeczą jest tylko i wyłącznie łóżko. Reszta rzeczy to już jest dodatkowo. Nie chcę też właściwie tutaj korzystać z debuga, ponieważ fajne rzeczy są tutaj. Jakbym korzystała z dekoracji stamtąd, no to byłoby dla mnie przynajmniej troszeczkę oszustwo, bo nie może być za łatwo. <laughs> Okej, chyba mi się udało. Jest zielono, jest zielono, nawet mam lampkę, która świeci na zielono. Powiem wam, że bardzo kojący jest ten pokój. Chyba to prawda, że zielony jest właśnie uspokajający. Dwa pomieszczenia mamy gotowe. Zostało mi tylko sześć simoleonów, więc no stać mnie na karmę dla psa. Bo tutaj udało mi się wstawić kuwetę dla kota, w razie czego jakby chcieli jednak moje dzieciaki, bo tutaj będzie mieszkać któreś z dzieci, z właśnie sto dzieci <laughs> challenge. No i karma by się przydała. To jest dla kota albo dla psa, ale w sypialni no chyba zrezygnuję. Ewentualnie na tej ścianie mogę coś takiego, ale to mi się tak nie za bardzo już podoba. Nie pasuje mi do wystroju. Dobra, trudno. Zostaje sześć simoleonów i losujemy, jaki kolor będzie miała kuchnia. Zostały nam cztery kolory. Niebieski, czerwony, żółty i fioletowy. Tak więc kuchnia. Jaki będzie miała kolor? Trochę się boję tego czerwonego. Ale teraz już sobie z wszystkim poradzę. Fioletowy <gasps> będzie pasować kolorystycznie. Fajnie. To jest fioletowy? Pasuje mi do podłogi, bo poprzednio szłam w pastele i no ładne to było, tylko teraz nie wiem, czy znajdę. Kafelek nie ma za ładnych fioletowych, więc no będę musiała znowu kombinować. Bo fioletowe podłogi to jest dramat, chociaż może ten kamień no zalicza się jako fioletowy, bo tutaj mam zaznaczoną <laughs> kategorię. Najbardziej kolorystycznie to mi pasował dywan, ale nie, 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 nie. Dywan w kuchni <laughs> bez przesady.
Czy to dla mnie jest... Hmm, to jest pomarańczowo-brązowo-żółto-fioletowy. No ale no dobrze, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ej! To się zalicza jako purpurowe, a przed chwilką to było jako różowe. No halo. No nie, nic. Te pasują. Ech, wiejski urok. No trudno, chyba będzie trzeba wykorzystać te. No bo są ładne, ale... Dobra, nie będę psioczyć. Zobaczymy, jak to wyjdzie. <gasps> O nie, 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 zapomniałam. Ja tu wydaję sobie na szafki i ja nie mam tyle pieniędzy. Stać nas tylko na najtańszą kuchenkę. Hmm. A lodówkę? Och. O nie. O nie, nie będzie nas stać praktycznie na nic innego. O nie. A ja tu chciałam sobie jeszcze górne szafki dołożyć, bo tak tu, tu się aż prosi o to. No ale no. Ale powiem wam tak, to jest mega przyjemne, tak sobie właśnie budować z ograniczeniem, bo przynajmniej nie zbuduje się czegoś za miliony, tylko coś, co jest na, na kieszeń w sumie każdego sima. No cóż, podstawowe rzeczy mamy wszystkie. Zobaczmy, na jakie dekoracje nas będzie stać. Problem też jest tego typu, że fioletowych dekoracji jest bardzo mało. Hmm, no powiem wam tak. Nic tu w sumie do siebie nie pasuje. Ale no, wykorzystałam prawie cały budżet. Cztery simolony mi zostały. Nie jestem z tego zadowolona, ale jest fioletowe, jest fioletowe. Lecimy do salonu. I przed ostat... I przedostatnie kręcenie, jaki będzie salon? Niebieski, fajnie. Czyli albo czerwone, albo żółte będzie zewnętrze. Ogród, elewacja. Zobaczymy. O, tutaj mamy już więcej podłóg i nie są wcale takie brzydkie. Tutaj muszę poświęcić chociaż trochę funduszu na oddzielenie kuchni od salonu, bo nie podoba mi się, jak jest takie odcięcie, więc o, cyk. Kolumna. I tak miało być, tak jest ładnie. No i tutaj pytanie. Czy ja chcę kupić lepszy telewizor? Czy ja chcę, żeby było, żeby było mnie stać na chociaż jakiś mały stolik, żeby było gdzie zjeść jedzenie, które tutaj ugotują simowie. Zniknęło mi coś, co leżało na tej paterze. No nie! A to było wliczone w koszta. To na tym jest, bo patrzcie, jak ja to chowam do wyposażenia, to są dwie rzeczy. Dobra, rozplanujmy to. Widzę, że niebieskich telewizorów jest bardzo mało. Praktycznie wcale. Najtańszy. Ojej, ja, bo tu jest ten pingwin. Eee.
Czy ja chcę za dwa tysiące aż? Czy ja dam pingwina? No bo ten, to, to jest cały nasz budżet i nawet nie, nie będziemy mieli kanapy, żeby usiąść. Um, czy oni potrzebują telewizor? <laughs> Może po prostu postawimy im kanapę do siedzenia? Dobra, stolik w miarę tanio udało nam się ogarnąć. Tutaj jakieś ozdoby damy, ale to potem najpierw podstawy, czyli właśnie ten kącik. Kurczę! Plus nie podobają mi się kolory, bo to jest niby niebieskie, bo ta jedna szafka jest niebieska, ale tutaj są te książki niebieskie. A ja wiem, że się doszukuję. Ten pingwin jest najbardziej niebieski, okej? Bo jak ja postawię szafkę i pingwina, no to to się da. Ten pingwin... <gasps> Ten pingwin daje więcej zabawy niż ten zwykły telewizor, tylko ma niezawodność trochę mniejszą. Ej, dobra, zostawiamy pingwina! <laughs> To jest dom przyszłych stu dzieci. Tutaj mogą być szalone rzeczy. Tutaj mamy jakąś... W ogóle wam nie pokazałam, jaka to jest słodka doniczka z jeżem, bo jest fioletowa. Przepiękna! Czy ja właśnie stwierdziłam, że tego pingwina by pasowała kanapa we wzór krowę. W krowę. Tak. To jest po prostu idealne. <laughs> Moi drodzy, tutaj limit wykorzystałam do zera, zero, zero, totalne. W kategorii niebieskiej były te zasłony. I według mnie to jest po prostu hit hitów. O, żeby nie było, że nie było, żeby nie było, że oszukuję. Są tutaj niebieskie zaznaczone i są. Bo one tak jakby ożywiły trochę to otoczenie, że nie jest tak mdło. Podoba mi się, nawet ten pingwin już mi nie przeszkadza, on pasuje do tego otoczenia. Dałam mu tu misia, żeby nie był samotny. Ten dywan mi się jeszcze tak średnio tutaj... Mm, no jakbym go sprzedała za sto dziesięć i poszukała jakiś inny. Okej, ten troszeczkę chyba bardziej pasuje kolorystycznie do zasłon. A niech będzie. Tutaj jest taka bardziej kolorowa część, tutaj jest taka bardziej pastelowa. Ogólnie podoba mi się. Bardzo mi się podoba ten salon i fajnie to się połączyło kolorystycznie. Ten zielony, po- podoba mi się naprawdę. Nawet dałam tutaj leżankę dla jakiegoś zwierzaczka i za pieniądze z tej patery, bo sprzedałam ją, bo denerwuje mnie, jak coś mi znika. Kupiłam kubki, one są bardzo tanie i miseczkę dla zwierzątka. No bo jak dałam kuwetę, to znaczy, że dałam sygnał, że tu może być jakieś zwierzątko. No, musi zwierzątko jeść, tak? Więc mamy tutaj wszystko. Tak. Podoba mi się. I na ten moment kosztuje dwadzieścia dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt trzy. Więc aby ta parcela kosztowała równo dwadzieścia pięć tysięcy, musielibyśmy zrobić zewnętrze za dwa tysiące trzysta trzydzieści siedem. Ale ja nie chcę przekraczać tego, więc myślę, że ustawię dwa tysiące dwieście i coś tutaj wymyślimy. No dobra, no ale teraz pytanie, jaki kolor będzie miał nasz dom? Czerwony mi absolutnie nie pasuje, a żółty mi pasuje, więc ja trzymam kciuki za żółty i...
Ty, dobra, fajnie. Hmm, czy ja chcę zmieniać te wszystkie tutaj błękitne elementy? No bo wiecie, tak jest w podstawce. Czy w ogóle jest szansa, żeby te okna były żółte? Jest! Jest! Dobra, to tyle, ile mi się uda, to tyle pozmieniam. No tak podstawowo żółty jest. Zostało tysiąc osiemset simolonów. Może tu jakiegoś grilla postawimy? Jeszcze dach mogę zrobić żółty, ale oj, ja nie wiem, czy to czasem już nie będzie przesada. Teraz jest okej. To jest taki pomarańczowy <laughs> żółty. Żółty grill jest. Meble ogrodowe też są. Nie stać nas za, na za wiele, ale są też drabinki. Hmm, chyba nie, chyba pójdę w tego grilla. Jeszcze zapomniałam o alarmie przeciwdymnym i go schowałam tam za kuchenką, chociaż w sumie dobra, on może być widoczny. No bo on nie jest fioletowy, dlatego mi się nie wyświetlił, ale y, chcę, żeby ten dom był <laughs> grywalny. Tak więc dodaję ten alarm już tak poza po prostu tymi funduszami. Trochę się zastanawiam, jakim cudem to jest w kategorii żółte. To jest pomarańczowo-niebiesko-fioletowe albo to. No i cóż, moi drodzy, tak się prezentuje domek z zewnątrz. Pozmieniałam też kolory tych kwiatków, co już tutaj były, na żółte oczywiście. I właśnie zamiast dodatkowych rzeczy nakupowałam tutaj kwiatów, żeby było ładnie. Tak sobie można tu usiąść i zjeść grilla. Fajnie. Dobra, przejdźmy się jeszcze raz po całym tym wnętrzu. Salon. Fajny. To wygląda, jakby ktoś tutaj mieszkał. Tak się właśnie starałam, żeby to wyglądało. O, miejsce do siedzenia. Pójdziemy najpierw w tą stronę, na koniec łazienka. Pójdziemy, przejdziemy przez ścianę. Tu kuchnia. Najmniej mi się podoba, bo jednak te sprzęty są bardzo drogie. Ale no, jest fioletowa, jest fioletowa. No, hmm. No powiedzmy, że jest okej, zaliczone. Sypialnia. Sypialnia jest słodka. Ona mi się akurat podoba. Chyba bym musiała tą doniczkę przesunąć, bo obraz w nią wchodzi. Dobra, ale to nieistotne. Ty jak śpisz, to o, tak widzisz. Fajnie. O, tutaj właśnie zostawiłam też jakieś książka rozrzucone, jakieś długopisy, buty. Jest okej. I też siedzi tutaj sobie pingwin. W salonie jest yy, pingwin telewizor, tu jest pingwin pluszak i jeszcze w salonie jest misiu. Super. <laughs> I łazienka, łazienka, nasze pierwsze pomieszczenie. Podoba mi się. Podoba mi się ta łazienka, naprawdę. Mogłabym taką mieć u siebie. <laughs> A wy? Ale i tak hit hitem jest ten papier toaletowy. To jest najlepszy obiekt. Wow. No wow, on jest w różyczki! I jak widzicie, tutaj wartość dwadzieścia cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, więc coś tam jeszcze więcej kosztowało. Może działka, nie wiem. Ale usunęłam jeszcze jeden krzaczek i mamy równo tyle, ile chciałam. <laughs> Tak więc jeśli chcecie, możecie sobie ten domek pobrać. O, tutaj.
No, nazywa się Stokrotkowy Szałas, tak jak oryginalnie się ten domek nazywa, ale po prostu macie, o, dokładnie ten domek do pobrania. Staram się zrobić tak, żeby był grywalny. No nic, moi drodzy, dajcie znać, co myślicie o takim wyzwaniu, bo fajnie było właśnie większość, znaczy więcej po prostu domków tak poprzerabiać dla naszych dzieciaków za sto dzieci, bo to jest zapis sto dzieci. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, jeśli podoba wam się ten film, suba na tym kanale, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nic nie przegapić. To cześć!